Witajcie, kochani. Siostra Julietta przy swoim stanowisku kuchennym. Zapraszamy Was.
Z tej strony ojciec Tomek Albrecht. Również zapraszam na właśnie na pierwszy odcinek naszej wspólnej serii siedem ryb na Wielki Post. I dzisiaj główną gwiazdą jest, czyli ryba królewska w pięknym, kremowym sosie z pewnymi bardzo ciekawymi, bardzo prostymi i smacznymi dodatkami.
Łosoś.
Więc zapraszam Was do wspólnego gotowania, do wspólnego przeżycia tych chwil właśnie z łososiem. Ale zanim rzucimy się w wir pracy, rzućmy się w wir słowa.
No właśnie, niedziela, pierwsza niedziela Wielkiego Postu. Yy, bardzo intrygujące, bardzo ciekawe słowo, które daje nam Kościół. Yy, co to słowo nam chce powiedzieć?
Wiesz co, jak tak czytałem te pierwsze czytanie, to jakoś tak do mnie, do mnie dotarła woda jako żywioł. Dotarło do mnie to, co się dzieje z Noem, dotarła, dotarła do mnie ta cała kwestia wielkiej rekonfiguracji świata, jaką, jaką był potop i taka trochę zabawna rzecz, ale nie śmiej się.
Mhm. Mhm.
Ryba jest niezatapialna.
Mm. U, to naprawdę ciekawe. Dlatego nie było ich w arce, tak?
Tak, dlatego nie było jej w arce i jakoś tak przyznaję, że to mnie zainspirowało też do tego, żebyśmy poszli właśnie w kierunku ryb podczas tegorocznej sesji kulinarnej, tej naszej pierwszej, mam nadzieję,
A, nie ostatniej.
nie ostatniej właśnie.
No tak, no ryba lubi pływać.
<laughs> Tak, ryba <laughs> lubi pływać, więc dzisiaj będzie pływała w sosie kremowym. To do roboty.
No, działamy.
Działamy. Dobrze. Moi kochani, z, produkt, z produktów, które będziemy potrzebowali, to szalotka, kapary, oliwki, oczywiście wędzony łosoś, makaron tagliatelle, wino, jeżeli będziecie chcieli zrobić to w wersji z alkoholem, ewentualnie sok z cytryny, jeżeli planujecie wersję bezalkoholową oraz oczywiście śmietana kremówka, więc bierzemy się do roboty.
Mamy. Są. Mhm. Mhm. Jestem gotowa.
Dobrze, Jula, bardzo, będę Cię prosił, żebyś pokroiła oliwki, ja zajmę się tutaj szalotką.
Spróbuję zrobić to tak, żeby były ok.
Dobra, dobra. Będą bardziej niż okej.
Też tak mi się wydaje. Wydaje, idzie mi to super. Jedna mi uciekła, ale ja sobie ją tutaj przechwyciłam.
Jak to jest, Jula?
Dobra.
Denerwujesz się przy kamerze?
Wiesz co, trochę tak, dlatego że nie, nie przywykłam do gotowania na ekranie.
Wiesz co, ja też nie. <laughs> Ja przywykłem do gotowania w naszej kuchni, słuchaj, yy, na Lednicy. Zresztą dzięki też ofiarności naszych sponsorów odnowionej i też odpowiednio przysposobionej do tego, żebyśmy mogli, mogli z niej korzystać.
Dokładnie.
Także dziękujemy wszystkim, którzy pozwalają, tak, i pozwalają nam właśnie uczyć się gotowania na kuchni.
Dokładnie. Wsparli nas w tym pięknym projekcie.
Ja się bardziej uczę. Ojciec Tomasz rzeczywiście jest dobry w tej, w tej kwestii. Natomiast
Bo ja wiem, czy dobry, wiem, że, wiem, że lubię gotować. Nie wiem, czy umiem, <laughs> wiem, że lubię, nie?
znaczy ja wiem, co mówię, dlatego że, yy, dlatego, że już yy, jadłam yy, to, co gotował i naprawdę, naprawdę polecam.
A, <laughs> okej. Dobra.
No, ale zobaczymy, jak yy, dzisiaj wyjdzie łosoś.
Zobaczymy. I, i jak ci idzie z oliwkami?
No ja już kończę.
Jejku, ja muszę chyba tempo jakoś tak podkręcić, bo coś mi to nie idzie z tą cebulą.
Także ja już, ja już mam. Yy, powiedz mi teraz, czy te oliwki yy, mają wylądować z powrotem w tym oto?
Tak, tak, z powrotem do miseczki i później jak zaczniemy już gotować, to, to, to będziemy, będziemy ich odpowiednio, odpowiednio używać, nie?
Dobra. Dobrze. Tak, zobaczcie, gotowanie jest, jest przyjemnością, ale myślę, że przyjemnością jest wtedy, kiedy robi to się razem, kiedy fajnie można przy tym porozmawiać, czyli oliwki już pięknie są pokrojone.
O tak. Dobra.
Powiedz mi, w czym teraz Ci mogę jeszcze pomóc?
Możesz mi dotrzymać towarzystwa przy tej cebuli.
Tak?
Płaczę już, czy jeszcze nie?
No jeszcze nie, jeszcze masz suche oczy, więc jesteś dzielny.
Jeszcze nie, dobra. Okej. Okej. Dzięki za wsparcie, słuchaj.
Cebula, tak, cebula się tutaj ładnie kroi.
Powoli sobie jedziemy. Dobra, to mamy już prawie całą szalotkę gotową.
A powiedz mi, dlaczego akurat cebula szalotka?
Wiesz co, ja jakoś mam tak, że bardzo lubię jej smak. Ona jest znacznie łagodniejsza niż zwykła cebula, ma taki lekko słodkawy smak.
Mhm.
Trzeba z nią uważać, kiedy się ją używa do gotowania, dlatego żeby nie, nie spaliła nam się za szybko, więc, więc wymaga takiego szlachetniejszego traktowania, ale z, z rybką królewską, z resztą tych produktów, ona nam się świetnie sklei, to będzie kapitalny mariaż.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bardzo dobrze to będzie smakowało.
Mhm. No, tak pierwszy raz spotykamy się z cebulą szalotką. Nie używałam jej do tej pory, przyznam się, ale może warto ją zastosować w kuchni.
Dobra. Dobra, to teraz będzie kolejny krok. Woda na makaron.
Mhm. I zasalamy, zasalamy wodę.
Śmiało.
Wiecie, sól w kuchni jest o tyle ważna, że wydobywa tę najlepszą część smaku z potraw. Czy dobrze mówię?
Dokładnie. Jak najbardziej.
Super.
Jak najbardziej. To przygotujmy sobie wodę na makaron i zaczniemy działać z naszym sosem.
Skoro sos to śmietana?
Musowo, koniecznie.
Mm. Aż tyle il.
<laughs> Tyle, żeby było dobrze.
<laughs> Okej. Mhm.
Dobra, więc zaczynamy działać powolutku z naszym sosikiem. Na samym końcu do sosu trafi główna gwiazda, czyli łosoś.
Mm.
Pokroimy go sobie teraz. Słuchaj, weź połowę tego łososia i w paski go.
Y, y,
On będzie delikatny bardzo.
Dobrze, czyli rozumiem, że w paski tak, czy w paski tak?
Tak.
Bo i to, i to są paski.
<laughs> Tak jest.
<laughs> Okej, czyli, czyli jednak tak, dobra.
Nie w te. W te.
Widzicie, trzeba być bardzo uważnym w kuchni, żeby dokładnie zrozumieć.
Nie, no jak to jest, słuchaj, bo to zazwyczaj jest tak, że yy, faceci w kuchni, tak sobie myślę, rozumieją się bez słowa, nie?
No.
Czy u was w świecie damskim, w klasztorach też tak jest?
Mhm.
Jak gotujecie razem, rozumiecie się bez słowa?
Wiesz co, pewnie to zależy od tego, na jakiej, na jakiej stopie relacji jest się z daną siostrą. Bo rozumiem, że tutaj zaglądamy do naszej klasztornej kuchni, ale zazwyczaj tak jest, jak już się wejdzie w ten rytm gotowania, to gdzieś się wytwarza taka, taka więź, że każda się odnajduje w tym, co ma robić i jakoś nam to tak idzie, idzie, idzie sprawnie.
Więź? Super.
Przynajmniej ja mam takie doświadczenie. Ja mam paseczki.
Elegancko, więc przełożymy tutaj.
Paseczki lądują tu, tak?
Tak jest.
Dobra, proszę bardzo.
Tak jest. Dobra.
Moje są ładniejsze paseczki. Takie, dokładnie, dokładnie.
Bardziej precyzyjne krojenie.
Twoje takie jakieś poszarpane trochę.
Co zrobić? Z, z werwą były szarpane, tak.
Ale rozumiem, rozumiem, <laughs> rozumiem.
Dobrze.
I teraz te różne paseczki poszarpane i równiutkie trafiają a, do samego sosu.
Na samym końcu do sosu. <laughs> Dobra. Więc zaczniemy od zeszklenia szalotki na dobrze rozgrzanej patelni.
Mhm. Czyli chwilę musimy poczekać.
Tak, chwilkę poczekamy. Troszkę za mało oleju.
Mhm. Mhm. Czyli czekamy, aż tłuszcz... Czy jest jakiś, nie wiem, znak, sposób na to, żeby zorientować się, że jest dobrze rozgrzany tłuszcz?
Tak, zazwyczaj czujesz taki bardzo fajnie unoszący się aromat oliwy.
Mhm.
Można sprawdzić, kładąc lekko jakiś fragment cebuli, czy już zaczyna to elegancko pracować.
Mhm.
Nie chodzi nam o to, żebyśmy ją skarmelizowali, czy jakoś tak mocniej potraktowali temperaturą, tylko chcemy ją zeszklić łagodnie, nie?
Mhm, mhm. Mhm. Bo właśnie często w różnych przepisach pojawia się, że na dobrze rozgrzanym tłuszczu i tak naprawdę to mi nic nie, nie mówiło, więc rozumiem, że jakiś tak aromat jest takim wyznacznikiem rozgrzania tłuszczu.
No, nie można przesadzić, bo wtedy się oliwa spali, nie?
Bo wtedy będzie swąd, a nie aromat. <laughs>
<laughs> Dokładnie. Święty Tomasz też uczył, że przesada we wszystkim to jest
Umiar.
Umiar jest kluczem właśnie.
Umiar jest tak, złoty środek.
Zobaczmy.
Dobra.
Wydaje mi się, że tłuszcz nam się dobrze rozgrzał. No to zrzucamy.
No, y, sprawdzić?
O, bo proponuję, <laughs> proponuję, żeby nie sprawdzać w ten sposób.
<laughs>
Okej, czyli działamy już powolutku z, nas, z naszą szalotką.
Tak. Tak. Y, szalotka wydaje zadowolenie z, z połączenia z tym olejem, więc wydaje mi się, że jest okej.
Tak, tak. Wy, wydaje się, że jest szczęśliwa.
<laughs> Tak, tak.
Dobra.
Tomasz, a powiedz mi, y, tak lubisz gotować, tak?
No chyba. <laughs> Dla mnie zawsze jedzenie było takim językiem komunikacji. To nie była tylko jakaś taka sztuka dostarczania do ciała odpowiedniego paliwa, że tak powiem, ale u mnie w domu jedzenie było od samego początku, myślę, językiem miłości.
O. Mhm.
Nie?
No, to jest bardzo takie ciekawe spostrzeżenie, ale myślę, że dużo jest w tym prawdy, dlatego że mm, sama lubię gotować i dużo mam takich wspomnień, y, kiedy coś w, w naszych wspólnotach y, klasztornych, na przykład y, jakąś potrawę przygotowałam, czy sałatkę, które siostry uwielbiają.
Mhm.
Y, No to to była rzeczywiście taka miła część naszego bycia razem, życia wspólnotowego. Kiedy ktoś, czyli jakaś siostra zaprasza, że coś przygotowałam dla was i chcę was zaprosić na wspólne, wspólny czas.
Super.
Mhm.
E, poszły nam oliwki do środka.
Tak.
Delikatnie przysmażymy, przez chwilkę dosłownie.
Mhm. W którym momencie daje się kapary?
E, kapary e, za parę, za parę chwil podamy, podamy do sosu.
Mhm.
Później dodamy odrobinkę wina i to wszystko elegancko zredukujemy, nie?
Mhm.
Po podlaniu winem.
Mhm. Mhm.
Czuć fajnie oliwkami, więc bardzo Cię poproszę, żebyś podała mi kapary.
Y, zgadza się. Oj, mam odpowiedzialne zadanie.
Dzięki serdecznie.
Y, czy pozwolisz mi te kapary?
Ależ oczywiście.
Super, cieszę się bardzo.
Jeden taki dodatek, to co chciałem przy okoliczności kaparów powiedzieć, to jest to, żeby spróbować je czasami przepłukać wodą delikatnie, zimną wodą oczywiście, dlatego że one są bardzo słone, nie?
Super. Mhm. Aha, ale słone y, z natury.
Z powodu zalewy, z powodu zalewy.
Aha, z powodu zalewy, bo właśnie chciałam zapytać, czy słone z natury, czy słone dlatego, że zostały tak doprawione na słono.
Ze względu na zalewę właśnie.
<laughs> Rozumiem.
Ze względu na zalewę. To jest moment, kiedy zawartość patelni jest gotowa na wino.
O, jak ślicznie pachnie.
W tym momencie jesteśmy gotowi na śmietankę.
Proszę bardzo.
Dobra, dzięki serdecznie.
Jedna. No jestem ciekawa, jak będzie wyglądało już z tą śmietanką, bo to jest...
To nam się świetnie zagęści.
Mhm. Ta patelnia z radości tańczy, więc trochę ją przytrzymam.
<laughs> Dobrze.
<laughs> Druga śmietanka. No i mamy to.
Dobra.
Makaron się gotuje.
Teraz doprowadzimy do wrzenia i zredukujemy.
A powiedz, bo tak, no wiadomo, że gotowanie w takim, w klasztorze żeńskim jest chyba łatwiejsze. No my zazwyczaj same sobie gotujemy, łączymy to z naszymi obowiązkami. Nieraz to jest u, bardzo, bardzo trudne. Pamiętam taki czas, kiedy byłam we wspólnocie, gdzie, gdzie gotowałyśmy sobie same. Ja nie byłam nauczona gotowania i było to trudne dla mnie zadanie, ale też takie ciekawe. A jak to wygląda w takich męskich wspólnotach? No bo mało jest chyba takich Tomków.
No, potrzebna jest kobieca ręka.
Aha.
Zazwyczaj jest kucharka, chociaż są, są takie szlachetne i niezwykłe miejsca jak Łódź, gdzie bracia gotują sobie sami.
O, żyją do tej pory?
No, żyją, są szczęśliwi, dobrze wyglądają.
<laughs> Czyli, yy, czyli gotowanie może też sprawiać przyjemność.
Jak najbardziej, jak najbardziej.
Super, super.
Dobra, sos nam się zagęścił. Sos nam się zagęścił.
Mhm. Tak, potwierdzam, zagęścił się.
Słuchajcie, taka nam się zdarzyła niespodziewana zamiana miejsc, po prostu cud sztuki kinematograficznej. Dalej redukujemy sos. Makaron już nam prawie doszedł, ja go teraz przecedzę, przeleję go oliwą z oliwek i on chwileczkę jeszcze będzie się dogotowywał i będzie czekał.
Mhm.
A zaraz do sosu damy główną gwiazdę, czyli łososia.
Łosoś. Ło, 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 łosoś. Wiecie, ja mam świadomość tego, że y, lubię gotować, natomiast y, wiele rzeczy też nie potrafię i chętnie się uczę. Natomiast y, Tomasz ma ogromną wiedzę.
Nie mam wiedzy, mam doświadczenie.
A, to chyba lepsze doświadczenie, tak?
<laughs> Wiem, że bardzo lubię gotować. Wiem, że bardzo lubię gotować.
Mhm, mhm.
Zawsze dla mnie to był taki język wyrażania miłości, wyrażania też troski drugiego człowieka.
Mhm. Mhm.
I zawsze to było takie, zawsze była to dla mnie taka przestrzeń, gdzie, gdzie liturgia takiego codziennego życia spotyka się no, z tym, co doświadczamy na Eucharystii. Nie? To najpiękniejsze słowa dla mnie podczas mszy świętej to bierzcie i jedzcie, bierzcie i pijcie.
Mhm.
Nie?
Tak, ale też tak mi się wydaje, że nawet taki wspólny czas y, gotowania y, też może zbliżać ludzi do siebie.
Tak, tak. To jest smakowanie życia.
Nie?
A propos smakowania, to trzeba posmakować.
Tak. Wow!
<laughs> Spróbuj.
Słuchajcie, chętnie, nie mogę się doczekać. Mm.
Jest słone?
Mm. No powiem tak, jest rewelacyjne. Wszystko, co tutaj zostało wrzucone, gdzieś, tak, gdzieś można te smaki odkryć.
Połączyło się. Dobra.
Brawo.
Odrobinę soli?
Według mnie nie.
Dobra. To troszkę białego pieprzu, tylko uważać, bo to ostrzejsze niż czarny pieprz.
Dobra. No właśnie, niby tak kolorystycznie, że nie.
Sugeruję, że będzie lżejsze, prawda?
Tak, tak, a, a jednak, czyli co, mieszamy jeszcze raz.
Ale jednak nie. Tak, tak. Mieszamy jeszcze raz i spotkamy się już w momencie, kiedy, kiedy cała potrawa będzie podana na talerzach.
Czyli mamy makaron, mamy sos yy, z gwiazdą i teraz łączymy.
Tak. Teraz łączymy. Tak, teraz łączymy. Mamy to. Chcemy Was bardzo zachęcić do tego, żebyście gotowali razem w niedzielę. Cieszyli się smakami życia, cieszyli się sobą i zwolnili nieco tempa.
Yy, smakujcie, ale też dajcie nam w komentarzach znać, czy smakowało, czy się udało, czy wspólne gotowanie przynosi Wam radość.
Jeszcze raz zapraszamy Was bardzo serdecznie. Zostańcie z nami na całą serię. Cieszcie się smakiem, cieszcie się sobą, cieszcie się obecnością Słowa w Waszym życiu.
Zapraszamy.
To nagranie powstało dzięki wsparciu naszych patronów. Dziękujemy.